Dzień dobry, dzień dobry w kolejnym vlogu. Jeszcze w tym roku, starym. Witam Was serdecznie. Ja tu jestem ubrana jak baba ze wsi dzisiaj. W nosie. Czapajkę znalazłam taką starą. Kiedyś ją na targu kupiłam, chyba w zeszłym roku. Tak, w zeszłym roku ją chyba kupiłam. Nie chodzę w niej, bo coś mi w niej nie pasuje. W sensie tu, nie wiem. Nie pasi mi coś ona. Ale tutaj wiecie, do lasu lepsza nie potrzeba. Lepszej nie potrzeba. Taka mgła. O, u mnie jest. Cisza jak makiem zasiał. Sobie z Laurą. Nie, nie będzie dzisiaj sam spacer z lasu. Nie, nie, nie. Nie martwcie się. No. Chyba to jeszcze w starym roku widzicie. Słuchajcie, ja tak wczoraj nagrałam trzy vlogi w ciągu, trzy vlogi jednego dnia, ale chyba ten puszczę wam pierwszy, bo dzisiaj chciałabym wam pokazać prezenty, które dostaliśmy od świętego Mikołaja. Jak ona jakoś mnie ciśnie. W sumie my sobie dorośli w tym roku nie robiliśmy prezentów, bo po prostu nie. Tylko dzieci. Tylko dzieciom. Bo nam to w tym roku niepotrzebne jakieś tam, wiecie. Ale moje dzieci mnie zaskoczyły bardzo pozytywnie, <laughs> ponieważ do nich przyszedł Mikołaj i zostawił u nich prezent dla mnie. O, macie pojęcie? Takie cuda. Więc był u mnie Mikołaj, znaczy był Mikołaj u dzieci moich i zostawił im prezenty dla mnie. Zaskoczyły mnie niesamowicie, bo się tego nie spodziewałam. No, więc tak. U Pawła też tam był Mikołaj, ale tam chłop to chłop, jakieś tam kosmetyki dostał. Ja też kosmetyki, ale coś jeszcze zaraz wam pokażę, jak wrócę do domu po obiedzie. A my dorośli sobie nie robiliśmy prezentów w tym roku z przyczyn oczywistych, bo po co komu to potrzebne. No i tak.
I co? Dałam teraz siana dla konia i kus. I cała jestem w słomie, w sianie, a i tam powiem wam. Idę. Idziemy tutaj? Dobra. Idę z Laurą na spacer. Słucham? Dobrze. Chodźcie tu! Sonia! Chodź! Mam tylko Sonię i Miśka. Bruno został w domu, bo Amelce się nie chciało iść dzisiaj. A ja, wiecie, albo nagrywanie, albo trzymanie psa. Nie ogarnęłabym wszystkiego. I zobaczcie, u mnie dzisiaj taka mgła, ale powiem wam, że jest jakoś ciepło. Albo mi jest tak ciepło, nie mam zielonego pojęcia. Co prawda czapkę mam, żeby, wiecie, w razie co się nie przeziębić i tam. I tak w ogóle rano mam jakiś kaszel dziwny i tak dalej. Tak, Paweł też jakiś chory. Mam szalik, ale mam na sobie bluzę. I pod tym mam bluzę. Więc ta bluza jest taka ciepła, musiałam przerwać. I to siano. Nie, to jest bluza, słuchajcie, po moim tacie. Ale nie chodził w niej. Ona była nowa z metką. I moja mama mówi, że może Paweł by chciał tą bluzę, bo ona taka cieplutka i w ogóle nowa z metką, niechodzona. Kiedyś sobie tam kupił i w końcu coś mu tam w niej nie pasowało i w niej nie chodził. Paweł mówi, że na niego trochę za szczupła. Wiecie, mój tata był kawał chłopa, jak to się mówi. Dopiero potem tak zmarniał. No i dla Pawła coś mu tu nie pasowało. Ja mówię, a pokaż mi, ja przymierzę. No i ja przymierzyłam i mówię, o Jezu, ja sobie ją wezmę do latania, do samochodu, gdzieś tam do jakiejś jazdy czy coś. Nawet teraz ona spacer do lasu. Ona nie jest taka typowa męska, ma tutaj tylko takie coś, taka w zielonkawy kolor wędkarski, jak to się mówi, ale jest, zobaczcie, taka za pupę. O, taka za pupę. O, taka cieplutka z misia. Podobno sobie kupiłam takie w lumpeksie dwie. Poprzednio kiedyś z miesiąc temu i teraz jak byłam niedawno, ale tego hola zakupowego z lumpeksu niedawno, wczoraj. Ale wy to zobaczycie chyba dopiero jakoś po nowym roku ten vlog z lumpa, bo mówię, nagrałam wczoraj 3 vlogi jednego dnia. Więc na pewno sobie to obejrzycie już chyba po nowym roku, bo tak w Słucham? Dobra, bo tak w kolejności będę Wam to puszczać, ale najpierw puszczę Wam dzisiaj to i prezenty świąteczne. No i potem już będę miała urlop, a Wy będziecie mieli co oglądać, a ja Sylwester i Nowy Rok będę miała wolne, jak to się mówi. Więc tak. No i ona jest troszeczkę za długa na mnie, bo rękawy sobie musiałam podwinąć. Moja mama jej nie chciała, bo to wiecie, jakiś tam, wiadomo, no mówi, że sentyment, a ja mówię, dobra, mi daj, ja będę miała taką, wiecie, no tak jak teraz do wyjścia, powiem Wam, że nie, szkoda, że kaptura nie ma, Ale powiem wam, że naprawdę jest tak ciepła, że nie spodziewałam się. A ja sobie te kurtki podwórkowe, co mam takie, wiecie, tutaj do latania, dzisiaj uprałam, piorą się, mówię, kurczę, co ja mam założyć na siebie? I tak mam te kurtki, co kiedyś kupiłam tam gdzieś w lumpie, gdzieś tam na górze pochowałam to wszystko, bo one są takie wiecie, niebieskie i tak mówię, a schowam to, bo i tak na razie w nich nie będę chodzić. A ja już tak, buty założyłam, czapkę założyłam i tak sobie mówię, Boże, no nie chcę mi się na górę po te kurtki iść. A to miałam pod ręką, mówię, a dobra, zakładam to. I powiem wam, że jest cieplutko mi, fajna, do latania taka. Niech se każdy myśli, co chce. Ale mówię, nawet jakby tata w nie chodził, to co z tego, prawda? Ważne, że się takich rzeczy nie wyrzuca na śmietnik, tylko się daje im drugie życie. Ważne, co ja wam w jakiejś bluzie będę gadać. O, pokaż. To jest właśnie pierwszy prezent, który dostała Laura. Później wam go jeszcze pokażemy. Co ty mu takiego afro zrobiłaś, warkocza, kucyka? Później wam jeszcze pokażemy prezenty.
No. Jeszcze wczorajszy, co był ten z krótką Konstancją grzybów.
Tak, ale to jeszcze nie widzieli tego vloga. To dzisiaj pokażemy wszystkie prezenty i tyle. A póki co przejdziemy się chwilę, chodź zobaczymy, co tam jest takiego pomarańczowego. Przejdziemy się to chwilę po lesie, pooddychamy świeżym powietrzem, potem pójdziemy na obiad. A na obiad dzisiaj
Tak, miała być
dzieciaki sobie zrobią pizzę, bo kupiłam pizzę, takie spody do pizzy. A ja mam fajny taki makaron, to w holu zakupowym wam pokazałam. Co to jest? Ale do tego warzywa zrobię chyba na patelni jakieś mięso tam, co mi zostało.
butelka od koka.
A, to idziemy. Podsmażę.
To obok.
No nie wiem, jakiś patyk, deska. No i tak jakiś tam obiad będzie. Nie gotuję nic, nie robię, bo mam tyle tego, że nie ma co.
O mama, patrz, to zielone.
Mhm. A co? A może coś ugotuję w poniedziałek na Sylwestra i na Nowy Rok. Chociaż my Sylwestra nie obchodzimy, ale pojedziemy pewnie do mamy i pojedziemy też na cmentarz w Sylwestra i w Nowy Rok też chciałabym jechać na cmentarz. Więc pojedziemy tak do mamy posiedzieć, nie tak, że wiecie, po nocy będziemy tam siedzieć z nią. Nie, no pojedziemy sobie po południu, pojedziemy na cmentarz, posiedzimy, jakąś tam może kolację się zje i sobie wrócimy do domu i tyle. U mnie o tyle dobrze jest, że powiem wam, że mało tutaj kto wokoło mieszka i jak są fajerwerki czy coś, to rzadko co słychać, nie? Laura, gdzieś tam coś tam za lasem, tam, ale ogólnie jest, słuchajcie, cisza i No i tak naprawdę jakby się człowiek poszedł spać, to by nawet nie wiedział, że jest Sylwester. No tam, gdzie moja mama mieszka, to tam jest dom przy domie, tam dużo osób mieszka wokoło i restauracje są, które robią takie imprezy, więc tam jest hucznie. No i tyle.
Też to.
U nas to chociaż zwierzęta się nie boją. Zobaczymy, może w Nowy Rok pojedziemy na Warszawę.
Ale w poprzednim roku się trochę bały, jak tam.
Ale to tak minimalnie w poprzednim roku, a to chyba był Kuba u nas. I coś strzelaliśmy i dlatego się bały. Już nie pamiętam, słuchajcie. Dobra, nieważne. W każdym bądź razie będzie u nas biała sala pod kołdrą, jak to się mówi w tym roku. Bez szaleństw. Dobra, bo przyszłam się z wami przywitać, a plotę wam jakieś bzdury, o jakichś bluzach.
Wracamy już?
No, tak? Dobra, o jakichś bluzach, o czymś tam. I to takie tam. Jak chcesz, no możemy powoli wracać. Do zobaczenia później. Nie będę wam smęcić, bo tylko smęcę i smęcę na tych vlogach ostatnio i smęcę. Pokaż się. Pokaż się, chodź tutaj. Pokaż się. Stój, Misiek. Misiek, poczekaj na mnie. Pokaż się, jak ty wyglądasz.
Misiek!
Nie no, nie można go... Chodź tutaj, Misiek. Misiu. Zobaczcie, jak on wygląda. Ja pierdzielę. Pokaż się. Nie skacz, chodź tutaj. Laura, weź go przytrzymaj. Misiek, siad, pokaż się, jak wyglądasz. Dobra, pokażę wam te prezenty, które dziewczyny dostały i oczywiście ja. Może zaczniemy od kogo? Ode mnie. Zobaczcie, co dostałam. Dostałam taką, słuchajcie, mgiełkę do ciała. Nie wiem, trochę jest znowu za ciemno. Taką o zapachu kawy.
O kawie.
Po prostu ten zapach jest przecudowny. Jest tak intensywny, tak super pachnie. Rewelacja. Bardzo fajne. Dostałam też takie bransoletki. O, zobaczcie. Z motylkami. No, tak, z motylkami.
I z dzwoneczkami.
I z dzwoneczkami, i z motylkami. Dostałam też taką bransoletkę. O, kolorową. Z kwiatkiem. To, tak, to kwiatek jest.
Taką różą.
Czekajcie. Tak, z taką różą. No, to takie prezenty.
Teraz Amelki? Czy nie?
Dobra, ciebie. Laura dostała najważniejsze prezenty. Hobby Horse. On nie jest brudny, on jest wycieniowany, tak specjalnie.
Wycieniowany.
Taki, o którym marzyła. Taki Hobby Horse. On był z całym wyposażeniem, czyli...
Możesz mu pokazać. To nie to.
Nie wiem. Dobra, w sumie nieważne.
To jest jego. To jest
Z czarnym uprzyrządowaniem, czyli wszystko to, co o głowie, to co ma prawdziwy koń.
ogłowie.
No wszystko, wszystko, wszystko. Do tego miał pudełeczko.
I szczotki.
To ten miał?
Tak, jeszcze miał ten kantar.
Tak. Kantar.
Znaczy to nie jest jego.
Pudełeczko. To było do tego?
Mhm.
Pudełeczko. Oryginalne oczywiście, bo to jest oryginalny koń, tak jak dobrze, tak jak Laura mówi, nie jakaś podróba, tylko oryginalne, <laughs> tak?
I pokaż tam, tutaj są szczotki.
Z takim drewnianym pudełeczkiem bardzo fajnym, w którym były schowane szczotki do czesania.
I jeszcze takie materiały.
Takie. I jakieś tam różne takie, o, chyba to, tak, takie kantary i takie różne tam jakieś coś tam jeszcze.
Tak.
Drugi prezent to jest też oczywiście <laughs> koń. Też
Ale ja chciałam tylko łaciatego.
najpierw chciałaś tego, marzyłaś o tym.
I tamtego z tym
I tam tak, ale jeszcze taki, też z całym oprzyrządowaniem kucyka mu zrobiła. Afro takiego śmiesznego, warkocza.
warkocza.
On jest bardzo ładny, zobaczcie, jest przepiękny, naprawdę piękny jest. Ten mi się podoba. Tamten to taki jakiś inny, ale ten jest przepiękny.
I to jest jego ogłowie.
O głowie. No dobra, nie będę wszystkiego pokazywać. Wszystko takie same są te ogłowia. I do tego jeszcze, słuchajcie, marchewka taka śmieszna do jedzenia.
I jeszcze to
Jeszcze dostała Hobby Horse'a do samego uszycia i już zaczęła szyć.
uszycia.
Jak zszyjemy, to Wam pokażemy, ale co jest najważniejsze, pokaż ten patyk i te bryloczki na oknie były.
A to jest do tego konia.
Tak, do tego z hobby...
Ale bryloczki zabrałam na górę.
A dobra, do tego Hobby Horse'a, którego dostała, żeby go samemu uszyć, na przykład na kiju ma inicjały z imieniem Laura. I jeszcze ma do tego takie bryloczki przyczepiane tam do kantaru, czy tam do czegoś można przypiąć, też z imieniem Laura, czyli to jest, jak sobie go uszyje, to będzie to jej prywatny koń z jej imieniem.
Czyli jakby, bo tu jest napisane, na tylko nie ma Laury, twój hobby horse Laury.
Fajne, nie? Tak, no. Następną rzeczą to są takie były, u babci Mikołaj je zostawiły, o tutaj są. To są, słuchajcie, takie figurki koni do... Tamtego możesz nie przynosić. A, myślałam, że tego pokolorowanego. Takie figurki koni z tego. Z czego?
Jakiegoś tam materiału.
Wiecie z czego? Wyleciało mi z głowy. Do samego pokolorowania były trzy figurki. Już sobie Laura tutaj jedno pomalowała. To to.
Pokazać?
Też... Nie. Też takiego konika dostała.
Od drugiej babci.
Zobaczcie. Od drugiej też babci, więc Mikołaj w tym roku był koniowaty.
Koniowaty.
No i jeszcze dostała jedną rzecz, na której teraz się wściekają właśnie psy. Pokaż.
Nie wiem, czy mi w kadr to w ogóle wejdzie.
Ja!
Też to jest koń.
Ale proszę.
Duży,
Big.
duży, pluszowy koń. Big koń. Duży taki.
Big horse.
O. Taki duży koń. <laughs> Zobacz, jakie mam włosy. Trzymaj. Taka duża maskotka pluszowego konia. Masakra. Masakra. Czy coś jeszcze tam było? Jakieś tam jeszcze inne takie, jak ja to mówię? Duperele. Już sama w sumie to nie wiem, co tam, gdzie tam jeszcze jest poutykane. A teraz jeszcze pokażę Wam prezenty Amelki, ale musimy się ewakuować, stąd iść na górę. A Amelka dostała, słuchajcie, taki fotel gamingowy, tak to się tak nazywa. Bardzo fajny, fajne ma rączki takie o, góra, dół.
Przekręcają.
A, jeszcze się przekręcają w bok. Cześć Kicia, nie przeszkadzaj sobie. Poduszkę ma taką pod kręgosłup tu fajną, którą można regulować góra, dół. Tu poduszkę pod szyję. No i co? Aha, rozkłada się go do leżącej pozycji, czyli po prostu, wiecie, Jak łóżko, możecie na nim nawet spać, ale co jest najważniejsze, to jest to.
Jak łóżko.
Amelka, zgaś światło. Patrzcie, jaki bajer. Podświetlany, wszystkie kolory. Ma pilota, ma różne funkcje, że jak na przykład muzyka gra, to te diody pod muzykę, w rytm muzyki tam świecą, szybciej, wolniej, wiecie, no czaderski taki, nie? Super, taki marzyła, taki chciała. Widzowie wiedzieli, że ten fotel jest w domu, a ty nie wiedziałaś. <laughs> O, bo ja mówiłam, że jadę, kupiłam, zamówiłam, że już mam ten fotel. Ale mówię, Amelka nie ogląda vlogów, to nie będzie wiedziała. <laughs> No, więc to tak. Kolejną rzeczą to jest <clears throat> radio i urządzenie takie na płytę, czyli takie no na DVD. Możecie tutaj sobie odtwarzać. Tu wkładacie płytę.
Pilot jest.
Tak, jest do tego pilot. Tu wkładacie płytę i ta płyta widać, jak się kręci. A nie, można to włączyć, zobaczyć? Nie, chyba tak?
No.
To zobaczymy.
Tylko czy ci praw nie zablokują?
Nie, no to ten. Włączymy tylko i wycisz najwyżej głos. Też ma radio, takie wiecie, zwykłe radio. O, wkładacie płytę i się fajnie tak kręci i gra.
Radio jest i Bluetooth chyba jeszcze głośnik można podłączyć.
A, radio, Bluetooth. A, no tak, głośnik. A, Bluetooth głośnik można podłączyć. O, tak się kręci i gra. I naprawdę gra głośno, bo sprawdzałyśmy, więc też jest bardzo fajne. I to takie prezenty dostała jeszcze, słuchajcie, Amelka. No, wszyscy zadowoleni. Dzieciaki zadowolone, to najważniejsze. A z wami się dzisiaj... No pewnie, że tak. Pewnie i bransoletki muszę zacząć nosić i perfumy. A czy perfumy tam...
I tata dostał choinkę.
Tak, jeszcze, o, jeszcze właśnie ręczne choinki robione tutaj przez Mikołaja Laurę chyba. Czy to Mikołaj robił te choinki? A już zapomniałam pokazać. Takie ręczne choineczki ze sznurka robione.
Mikołaj Laura.
Paweł dostał i ja też od Mikołaja naszego. Prywatnego. <laughs> Więc fajnie. No i to tyle, słuchajcie. I to tak jakoś tak leci, tak to minęło. To co? Z wami się dzisiaj pożegnam. Aha, śmieję się, że ja już więcej prezentów nie dostałam, bo ja już dostałam 4 prezenty, które latają na dole. Dziwne, że jeszcze tutaj ich nie ma, bo już po schodach biegać umieją. No. Więc za dzisiaj wam dziękuję. Zapraszam na kolejnego vloga. Pozdrawiam, trzymajcie się. Pa, pa.